Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Dzisiaj, zresztą jak ostatnio, jesteśmy w 1/3, lokal, który robi najwięcej fajnych, ciekawych wydarzeń. Jesteśmy z Rafałem Łopusińskim, piwowarem browaru Bednary i tutaj się Grzechu też wkręcił,
Witam.
Dzień dobry.
człowiek z Chmielarni.
Nie tylko.
I dlaczego jesteśmy tutaj? Robimy ślepy test piw ostrygowych, ostrygowych stoutów. I to są prawdziwe ostrygowe stouty, bo można zrobić ostrygowego stouta po prostu jako stouta, który jest dedykowany do konsumowania z ostrygami, ale tutaj polscy rzemieślnicy to zrobili inaczej. Po prostu dodali ostrygi w trakcie warzenia. Rafał zrobił jako pierwszy w Polsce Oyster Stouta, to była osteroida. I tutaj mamy dwie wersje osteroidy. Wersja z pierwszej warki, która była kiedy zrobiona?
No już nie pamiętam. Nie wiem, kiedy była. Ze 3 miesiące, 4 miesiące temu.
To nie było, jak się otwierał ułamek na nowo, że tak powiem?
Okej, powiedzmy, że jakieś pół roku temu.
Chyba tak. Pół roku temu.
I teraz mamy kolejną, drugą warkę osteroidy na kranie, więc mamy porównanie dwóch osteroid z pierwszej warki i z drugiej warki i mamy kolejne piwo z piwnego podziemia Oyster Kiss, które również jest ostrygowym stoutem.
Świeżutka warka.
No i cóż, i będziemy je próbować. Nie wiemy, co mamy w szklankach. Mamy oznaczone 1, 2, 3. I cóż, panowie, zaczynamy od jedynki.
Jedyneczki.
U mnie jedynka w ogóle nie ma piany. Jak u was?
Mi też.
U mnie też nie.
Nie ma piany, mocno mętna, taka bardziej brunatna niż tamte dwa przykłady.
Nie ma piany. Tak jest. Jest mocno mętne, brunatne, to tak. Grzechu 0,0 wzrok. Bardzo dobrze.
A dziękuję, dziękuję.
Czekoladowe.
I mocno zimna.
I mocno zimne? Mówisz?
No, powiedziałbym.
No, trochę tej ciemnobeżowej piany się tutaj ujawnia, ale naprawdę z pianą jest słabiutko. Ja czuję ten specyficzny, słony aromat.
No, taka trochę jest czekolada z solą morską.
Jest. Nie, naprawdę. Czuję tutaj motywy morskie, jak najbardziej. No dobrze. Czyli piana słaba, aromat dobry. Rafał nic nie mówi, tylko już pije. <laughs>
No bo to jest ta ostatnia chyba, tak mi się wydaje.
W smaku jest zdecydowanie bardziej morskie niż w aromacie moim zdaniem.
Ale bardzo zimne.
Zimne jest.
No jest Gdzie trzymałeś te butelki przed przeniesieniem tutaj w ogóle?
Jest bardzo zimne.
W lodówce, czy to raczej temperatura?
Butelki na barze były godzinę. Sobie spokojnie w tej temperaturze tutaj stały. No jeszcze tutaj jechałem pół godziny, więc też w temperaturze otoczenia mamy powyżej zera. Więc ja podejrzewam, że to jest chyba beczka. No dobrze, ale nie uprzedzajmy faktów.
Ja też mam jakieś tam swoje typy, ale na razie nie będę zdradzał.
Ja uważam, że to piwo jeszcze trzeba spróbować po raz kolejny, ponieważ jest za zimne.
Przegrzeje.
Dobra, jedziemy z dwójką.
Która to jest dwójeczka?
Tak, tutaj to piwo już nie jest takie błotniste.
No nie. No i piana jakaś.
Czarne, nieprzejrzyste. Piana bardzo ładna.
Zdecydowanie piana jest jakaś.
Ale aromat kwaskowy trochę.
No aromat. Troszkę bardziej w owoce idzie niż ten poprzedni. Poprzedni był taki wybitnie czekoladowy, kawowy, a tutaj raczej...
Znaczy jedynka naprawdę aromat miała bardzo fajny. Tutaj, jeżeli chodzi o ostrygę, to już tego nie czuję.
No nie.
Rafał, coś powiesz?
Nie wiem, to jest jakieś podejrzane.
No ale faktycznie w smaku jest wysoka dość kwasowość. I raczej tych morskich nut tutaj w ogóle nie wyczuwam.
Znowu mamy Trollololo jako background, jako soundtrack, ale to pewnie nie będzie tego słychać, bo mikrofony działają. No nie, tutaj dwójka w aromacie jest gorsza niż jedynka.
Nie wiem, co to jest, naprawdę. Tak jak pierwsze obstawiłem już, co to jest, to dwójki nie wiem. A piłem wszystkie te trzy piwa w różnych odstępach czasu, ale...
Trochę mało oyster.
Nawet lekko słodkawe, ale i kwaśnawe. I kwaskowe.
No tak, ale mało oyster zasadniczo.
No dobra, to jedziemy z trójką, panowie. Tutaj bardzo, znaczy analogiczne właściwie do dwójki. Zobaczcie, podobna piana, chociaż w dwójce właściwie lepsza. To jest kwestia też, no to jest kwestia zamieszania.
Nie, to gorsza, nie gadaj.
Barwa czarna, nieprzejrzysta, na pewno nie tak błotnista jak jedynka. O!
No, tu jest zupełnie zupełnie.
To jest świeżak. To jest świeżak, bo mamy czekoladę, mamy trochę acetonu.
Dla mnie to w ogóle w aromacie trochę skojarzę z jakimś Weissenbockiem w ogóle. Tutaj się pojawia jakieś dojrzałe banany nawet, które jestem w stanie wyczuć, są dla mnie szokujące trochę.
Znaczy tutaj to jest trochę tych fenoli, nie?
No fenoli na pewno.
Ale Znaczy, według mnie, jeżeli chodzi o aromat oystera, to jedynka była najfajniejsza.
No tak, to jest najbliżej było. No i tak jak Marcin tutaj mówił na jednym z filmików wcześniej, wiadomo, trzeba mieć zawsze jakąś kalibrację, jak się takie dość egzotyczne style ocenia. W moim przypadku to zbyt, zbyt bardzo nie miałem do czynienia z tym stylem, ale Flying Dog robił piwo, które się nazywa Pearl Necklace. To był stout ostrygowy, który był autentycznie słony. Tam miałeś wrażenie, jak jadłeś i piłeś, jakbyś jadł czekoladę z solą morską, więc to jest to.
Hmm?
I tutaj właśnie najbliżej moim zdaniem ta jedynka jednak
Jedynka. Znaczy, ja już rozumiem, że przyleciałeś już przez trzy.
tego jak dla mnie. No tak, no ty też. Nie wiem, na ile pijany jesteś, ale wydaje mi się, że wszystkie trzy piłeś.
Rafał się ociąga z oceną, pije, pije i nic nie mówi, no.
No, ciężko mi ocenić, skoro potencjalne są dwa moje piwa.
I szukasz cały czas tych twoich.
Nie wiem, które jest to najgorsze, głupio wybrać to swoje, nie?
No na tym polega właśnie ślepy test, chłopie. Na tym polega ślepy test.
Ważne, żebyś nowej warki nie zjechał, bo wtedy kto kupi.
<laughs> Nie no, to będzie mówił pozytywnie, że wszystkie są fajne.
Nie, jedynka jest w porządku.
<laughs>
Barwa oczywiście w nim była mniejsza, w tym ostatnim, czyli ja bym typował, że to jest ostatnia warka.
No jedynka może nie wygląda genialnie, ale jest moim faworytem zdecydowanie, jeżeli chodzi o smak, aromat.
Trójka jest trochę pusta, jeżeli chodzi o smak. Nie czuję treściwości. Wracam. Dobra, uwaga, tak się robi, tak? Pijemy wodę, słuchajcie. W wielokranach pijemy wodę między poszczególnymi piwami, żeby się skalibrować.
Zazwyczaj przepijasz żubrówką, ale niech ci będzie.
Nie no, to jest wiadomo, no. Czysta, czysta.
Tak.
Dobra, wracamy do dwójki.
Te dwa to są podobne do niczego.
Nie no, nie ma się co oszukiwać jednak.
W ogóle ktoś korzystał w ogóle z amerykańskich chmieli przy ważeniu tego, bo mam wrażenie w dwójce nieodparte, że tutaj troszkę
Nie, znaczy żebyśmy...
Dwójka jest amerykańskie chmiele, tak więc tak.
jest ewidentnie tu jest amerykański chmiel w dwójce. Więc dobra, nie wiem, czy możemy już się ujawnić jakby.
Ale moment, moment, moment. Rafale, powiedz, bo wszystkie, znaczy obydwa oystery to są 12,5 BLG, prawda?
Tak, zgadza się.
Jakie chmiele były użyte do osteroidy?
Do steroidy był Fagles użyty,
Czy Jangol?
czyli Angol, i była w delikatnych ilościach marynka, ale to naprawdę szczypta na goryczkę. I to wszystko.
To zdecydowanie nie amerykańską, więc
No, tak więc ta dwójka odpada.
gdybym miał obstawiać, to jednak bym powiedział, że dwójka to jest piwne podziemie.
Znaczy dwójeczka w ogóle tutaj jakaś lekka siarka jest.
W dwójce. Ty mówisz, że amerykański chmiel?
Znaczy, ty najbliżej kibla siedzisz po prostu, to też może mieć jakiś wpływ na
<laughs> Okej, jak już usprawiedliwiłeś piwowarów.
Ale nie no, tutaj
No dzisiaj trochę waliło, powiem szczerze, jak przyszedłem, to trochę waliło.
nie wnikajmy. Ale w dwójce jest Ameryka ewidentnie, a w dwóch pozostałych tego nie ma, więc to jest podstawowy jakby wyróżnik.
Ale jedynka w ogóle teraz jaki ma aromat.
Bo ociepla się, ona się robi ładnie.
No cudo. Czekolada. No jedynka, rewelacja. Na pewno dostaliśmy risa jakiegoś nalanego przez...
I teraz się śmieją, nie? Ale...
<laughs> Chłopaki z 1/3 nalali nam risa do jedynki, tak. Nie no. Nie, jedynka bardzo fajna.
No dobra, miałbym obstawiać, to jeśli to są te piwa, to
Dobra, to...
Znaczy, no ujawniajcie, ujawniajcie, co jest grane.
Dobra. Dobra, ja mogę pierwszy ewentualnie.
Znaczy, ty wiesz, co jest. Nie no, jakbyś wiedział, no to do dupy.
Czy nie, nie wiem. Dla mnie dwójka to jest Piwne Podziemie, trójka to jest nowa warka waszego ostrygowego stoutu, a jedynka to jest Smoky Joe.
Smoky Joe.
Tak.
No i cały ślepy test do dupy. Dobra, jedziemy z wynikami.
Jedynka kran, dwójka.
Nie, moment, moment, moment. Tutaj, patrzcie. Widzicie to jeszcze? Ja tego nie widzę.
Nic nie zrozumieją z tego.
Smoky Joe? Słuchajcie, jedynka kran, dwójka Piwne Podziemie, trójka osteroida wyleżakowana.
to się zgadzało.
Czyli, co się okazało, że jednak świeżutki Oyster Stout jest najlepszy. Nie ma cudów. Nie ma cudów.
Ale trochę niespodzianka, pod względem piany też to mnie zaskoczyło mocno, że raczej obstawiałem tą bardziej trwałą pianę z kranu, jak znam zazwyczaj jak wypada porównanie beczki i butelki, to jednak tą bardziej trwałą pianę bym kojarzył z wersją beczkową.
Większa piana.
Nie, ale cieszę się, że tym razem jednak w ślepym teście piwo beczkowe, świeże wygrało. Wygrało. No i cóż powiedzieć, no dzięki za degustację. Wpadajcie do lokali na osteroidę ze świeżej warki. Niedługo będzie też Oyster Key z Piwnego Podziemia, druga kolejna warka. I tyle, panowie. Zdrowie. Dzięki.